Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji w Białymstoku. Nazywam się Zbigniew Kasperczuk, jestem jednym z liderów Ruchu Narodowego i Konfederacji w naszym województwie. Szanowni Państwo, dziś ponownie Konfederacja pochyla się nad tematem zamkniętych przejść granicznych w województwie podlaskim i całym murem stajemy tutaj za przedsiębiorcami z Podlasia, którzy wciąż oczekują na otwarcie naszych granic. Wciąż się upominają o swoje, wciąż się upominają o to, żeby w końcu ruszyć ze swoją działalnością gospodarczą, wciąż o to, żeby ten region zaczął normalnie funkcjonować. Nasi przedstawiciele przedsiębiorców z Podlasia mieli taką nadzieję, że kiedy zakończą się manewry Zapad na Białorusi, zostaną otwarte, tak jak w województwie lubelskim, przejścia graniczne. Niestety tak się nie stało. Nie stało to się i jesteśmy po prostu jako Konfederacja, jako przedsiębiorcy, bo też są tutaj przedsiębiorcy, zdegustowani tą całą sytuacją. Dzisiaj przedsiębiorcy na Podlasiu nie oczekują tematów zastępczych, nie oczekują dyskusji o wielkości, o alkotubkach, o komisjach śledczych czy o wielkości kojca dla naszego psa. Dzisiaj przedsiębiorcy na Podlasiu oczekują konkretnych działań, konkretnego impulsu, a tym konkretnym impulsem jest otwarcie przejść granicznych z Białorusią w województwie podlaskim. Szanowni Państwo, otwarcie przejść granicznych na Podlasiu to jest sygnał, sygnał dla turystów, sygnał dla przedsiębiorców i sygnał dla inwestorów, że Podlasie jest bezpieczne, że Podlasie jest otwarte i oczekuje na współpracę. Kiedy nasza dyplomacja pokazuje, szanowni Państwo, amatorkę, w momencie, kiedy mamy zamknięte granice, zamknięte przejścia graniczne w województwie podlaskim, krocie na tym zarabiają litewskie firmy transportowe i wszyscy dookoła liczą zyski. Oczywiście prócz nas. Dlatego Konfederacja domaga się jednoznacznie otwarcia przejść granicznych na Białoruś, w województwie podlaskim między Polską a Białorusią. Dziękuję.
Witam serdecznie, Szymon Popławski, jeden z liderów Ruchu Narodowego i Konfederacji w województwie podlaskim. Jest to już nasza bodajże trzecia konferencja prasowa w tym temacie. Zabieraliśmy głos również na Sejmiku Województwa Podlaskiego, gdzie jasno przedstawialiśmy stanowisko zarówno przedsiębiorców, jak i samej Konfederacji o tym, że przejścia graniczne polsko-białoruskie muszą zostać otwarte, aby przemysł, aby gospodarczość, aby gospodarka i ekonomia województwa podlaskiego nie upadły.
Wspominaliśmy o tym w mediach podczas kampanii wyborczej na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Robimy bardzo wiele w tym temacie, a słyszymy dokładnie nic. Cały czas rząd oraz przedstawiciele rządu w naszym województwie po prostu nas olewają. Polacy, a przede wszystkim my tutaj na Podlasiu nie potrzebujemy jałmużny, nie potrzebujemy jakichś ogromnych wsparć. Chcemy jedynie mieć możliwość do tego, aby prowadzić nasz biznes, aby przedsiębiorcy w naszym województwie mogli sprzedawać towary tak, jak jest to robione w województwie lubelskim. Nie oczekujemy wsparcia w postaci jakichś dodatkowych zapomóg, jak na przykład bon turystyczny. Nie byłby on potrzebny, nie byłoby potrzebne wydawanie kolejnych publicznych pieniędzy, gdyby przejście graniczne polsko-białoruskie zostało otwarte. Przejazd kolejowy, przejście kolejowe w Kuźnicy Białostockiej to za mało. To nie kończy problemu polskich przedsiębiorców. My potrzebujemy tutaj oddechu, potrzebujemy ludzi w województwie podlaskim, aby przykładowo tereny Puszczy Białowieskiej, tereny hajnowskie dalej pięknie tętniły życiem, dalej były perłą kulturową i perłą turystyczną naszego województwa. Przez decyzję Donalda Tuska, przez to, jak nieudolny jest ten rząd oraz przedstawiciele naszego rządu w naszym województwie, cierpią nasi przedsiębiorcy i my jako Konfederacja stanowczo się temu przeciwstawiamy i zadajemy pytanie, kiedy w końcu stanie się to, co obiecywaliście? Kiedy w końcu nasi przedsiębiorcy będą mogli znów normalnie funkcjonować? Dziękuję.
Dzień dobry, Robert Kozicki. Szanowni Państwo, jako przedsiębiorca i mieszkaniec województwa podlaskiego apeluję z stanowczym apelem o natychmiastowe otwarcie przejść granicznych z Białorusią na odcinku naszego regionu. Dlaczego? Dlatego, że gospodarka to jest system naczyń powiązanych. Jeśli my wygaszamy jedną gałąź biznesu, to to z niekorzyścią przełoży się na kolejne, chociażby na transport, handel, usługi, a w ostateczności na zwykłego człowieka. Politycy kompletnie tego nie rozumieją. Oni pilnują swoich ciepłych posad, obsadzają państwowe i miejskie spółki swoimi ludźmi i nie wypełniają swoich funkcji należycie. A my już teraz odczuwamy konsekwencje choćby w postaci tego, że nasz region charakteryzuje się głównie firmami sektora MŚP i to my w pierwszej kolejności to odczuwamy i nie jesteśmy dalej w stanie tego udźwignąć. Dlatego apelujemy o stanowcze otwarcie tych granic, chociażby dlaczego? Rynek nie znosi próżni. Jeśli my mamy przejścia zamknięte, województwo lubelskie otwarte, przejścia graniczne z Litwą również, to my mamy ułożyć na korzyść innych regionów? Tak nie powinno to wyglądać. Dlatego mówimy jasno na otwarcie tych granic i nie potrzebujemy pustych sloganów serwowanych codziennie z ust polityków. My potrzebujemy konkretów, odważnych decyzji, które przede wszystkim przyczynią się do rozwoju naszego regionu, bo Podlasie zasługuje na normalność, bo ludzie zasługują na pracę i na przyzwoite zarobki. Dziękuję.
Dzień dobry, Karol Pruszyński, Ruch Narodowy, Konfederacja. Szanowni Państwo, podsumowując, dzisiaj Konfederacja mówi jednym głosem. Żądamy pełnego otwarcia wszystkich przejść granicznych na Podlasiu. Nie chcemy pozorów, nie chcemy normalności. Nie jesteśmy jakąś cepelią, nie jesteśmy zapomnianym regionem, jesteśmy całkowicie pełnowartościowym regionem, tak jak każde inne województwo w Polsce. Chcemy normalnie móc pracować, żyć i działać. Mamy do tego środki, mamy do tego motywację, mamy siły. Brakuje tylko jednego, jednej głupiej politycznej decyzji o odblokowaniu granicy. Nie ma żadnych tak naprawdę powodów, żeby ta granica miała być nadal zamknięta. Skoro lubelskie może normalnie żyć i pracować, my jako Podlasie również powinniśmy mieć taką możliwość. Czas skończyć z tym absurdem, czas otworzyć Podlasie. Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
No właśnie, dlaczego przejście kolejowe waszym zdaniem zostało otwarte, czyli produkty z Chin, jedwabny szlak mogą zalewać Europę i natomiast nasi lokalni przedsiębiorcy na tym jak gdyby tracą. Żartobliwa rzecz, województwo podlaskie opracowało takiego pluszowego żubra w formie bryloczka. I oczywiście żubr nie jest wyprodukowany na Podlasiu, tylko made in China. Jak to skomentujecie? No?
Jeśli mógłbym to skomentować, panie redaktorze, mówimy tutaj o globalnym biznesie, tak, bo mówimy tutaj o transportach chińskich towarów na Europę Zachodnią, gdzie jesteśmy tak naprawdę jednym z najważniejszych hubów. Musiało to się tak skończyć, bo naciski są tak duże, że no nie wyobrażamy sobie, żeby Polska miała za przeproszeniem strzelić focha i powiedzieć, a co to nas nie interesuje. Natomiast inną sprawą jest tak zwany biznes lokalny, czyli tutaj cały temat tej naszej konferencji prasowej. Proszę pamiętać, że województwo podlaskie traci około miliarda złotych rocznie tylko dlatego, że mamy zamknięte przejścia graniczne. Co to jest miliard złotych? Zrobię małe porównanie. 1 200 000 000 złotych to są długi miasta Białystok, jakie zaciągnął pan Tadeusz Truskolaski za swojej kadencji. Więc proszę zobaczyć, jaka to jest skala i jaki to jest absurd. Jeśli mielibyśmy otwarte granice, rzeczywiście strumień pieniędzy trafiałby tutaj na naszą ziemię, do województwa podlaskiego, do naszych mieszkańców i także przede wszystkim do naszych przedsiębiorców, wieńcząc to podatkami, które są niezbędne do utrzymywania naszego województwa. Dziękuję.
Jak pytam o otwarcie przejścia w naszym województwie drogowego, to słyszę, że nie zostanie otwarte, dopóki Łukaszenko nie wypuści wszystkich więźniów politycznych. Więc nie wiem, dlaczego w województwie lubelskim przejście drogowe może być otwarte.
Panie redaktorze, ja powiem w taki sposób. Powinniśmy rozmawiać z tą drugą stroną, Ale o interesach, bo tu w tym momencie jest to najważniejsze i to, co powiedziałem w swojej wypowiedzi. Mamy bardzo słabą, nawet bym powiedział amatorską dyplomację, która się w żaden sposób nie spisuje. No i mamy teraz taką sytuację, jaką mamy, po prostu pat. Miejmy nadzieję, że dzięki takim konferencjom prasowym, takim naciskom obydwie strony usiądą do stolika i wypracują takie stanowisko, gdzie my jako mieszkańcy Białegostoku, przedsiębiorcy, będziemy zadowoleni. Dziękuję.